Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Oficjalnie witam na konferencji prasowej przed meczem 17. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Widzew Łódź Radomiak Radom. Już jutro Zieloni w debiucie trenera Macieja Kędziorka zagrają z Widzewem. Witam na dzisiejszej konferencji zgromadzonych dziennikarzy. Jeszcze raz oficjalnie witam nowego trenera Radomiaka, pana Macieja Kędziorka, i od razu, jak już ustaliliśmy, przejdziemy do pytań od zgromadzonych dziennikarzy. Proszę bardzo.
Rafał Jończyk pod Gołębnikiem. Na wstępie chciałem przywitać w Radomiu i życzyć samych sukcesów. Moje pierwsze pytanie, co zdecydowało, że przyjął pan ofertę Radomiaka?
<clears throat> Witam serdecznie. No, też nie ukrywam, że praca w Radomiaku jest to dla mnie też kolejny krok w mojej zawodowej przygodzie z piłką nożną. Jak wiecie dobrze, przez ostatnie 7 lat byłem asystentem w innych klubach polskiej ekstraklasy. Jestem obecnie uczestnikiem kursu UEFA Pro i zawsze marzyłem o tym, żeby być pierwszym trenerem. Dostałem możliwość pracy w tak fantastycznym klubie, jakim jest Radomiak. Klubie, którym znam, zespole, który jest mi znany, miejscu, które jest mi znane, no bo mieszkam niedaleko stąd, więc tym bardziej myślę, że będzie mi łatwiej się tutaj zaasymilować, łatwiej tu odnaleźć. Także uważam, że to miejsce, jestem tego pewny, że to miejsce będzie dla mnie świetnym miejscem do tego, żeby pokazać to, czego nauczyłem się przez te ostatnie 7 lat jako asystent i żeby to wdrożyć do pracy w tym zespole.
Czy były jakieś inne oferty z innych klubów ekstraklasowych?
Z klubów ekstraklasowych nie było innych ofert, ale inne oferty były, ale powiedzmy już nie patrzmy na to, jestem tutaj w Radomiu, jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy i jakby całą swoją energię kieruję ku temu, żebyśmy teraz w najbliższych meczach zapunktowali najlepiej, jak to tylko jest możliwe.
W poniedziałek obserwował pan mecz ze Śląskiem Wrocław. Jakie są pierwsze wrażenia, obserwacje dotyczące drużyny?
Tak obserwowałem, tylko że ja już to jakby, no, poza tym, że pracowałem jako asystent w Ekstraklasie, piłka nożna również jest moją pasją, więc zespół Radomiaka był mi bardzo dobrze znany, jak zresztą myślę, że wszystkie zespoły w Ekstraklasie i jakby no, też biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności, to myślę, że przez pryzmat tego meczu nie możemy ocenić do końca tego, jak ten zespół funkcjonuje, jak ten zespół wygląda, jaki ten zespół ma potencjał.
Też było sporo zamieszania, sporo różnych problemów, także rzeczy, które na pewno miały wpływ na to, że ten mecz się zakończył takim rezultatem, także znam Radomiak i ten mecz jakby jakoś bardzo nie zmienił mojej oceny tego zespołu.
Skoro zna pan drużynę Radomiaka i obserwuje ją od jakiegoś czasu, to pana zdaniem jakie są jakby plusy i minusy drużyny, poszczególnych może zawodników czy stylu gry?
No, widzę, że pan tu trochę chce ułatwić pracę Widzewowi. Jakbym dzisiaj powiedział, <laughs> jakie są plusy, to myślę, że Daniel Myśliwiec, który dogłębnie analizuje wszystkie konferencje prasowe, myślę, że dostałby sporo odpowiedzi. Natomiast myślę, że zobaczycie to na boisku, jakie są nasze plusy i minusy. Wiem, nad czym musimy pracować już w tym tygodniu. Tu chciałem złożyć wielkie podziękowania dla sztabu, który w tym tygodniu był odpowiedzialny za zespół, wykonali kawał świetnej roboty. Już pewne rzeczy myślę, że udało nam się pewne rzeczy wdrożyć i myślę, że zobaczymy to w sobotę. Dlatego mówię, nie chcę wchodzić w szczegóły. Na pewno zespół jest, na pewno spotkałem grupę ludzi, która jest optymistycznie nastawiona, która jest chętna do pracy, która wie, w jakim miejscu się znajduje, wie, jaki mamy cel przed sobą i to mnie cieszy. I to mnie cieszy, bo tu nie muszę, szatnia jest naprawdę, jestem zbudowany tym, co zobaczyłem w szatni, więc myślę, że będzie mi dzięki temu o wiele łatwiej.
A coś na temat sztabu szkoleniowego? Wiemy, że teraz już pojawiły się dwie osoby z pana kręgu. Czy planowane są kolejne postacie w sztabie szkoleniowym?
Tak, jak najbardziej. Ten sztab szkoleniowy na razie trochę ewaluuje z różnych względów. Na dzień dzisiejszy dołączył do nas dwóch asystentów, Damian Tucin i Mateusz Tereszczyński, młodzi ludzie, młodzi wilcy, że tak powiem, którzy będą moimi bezpośrednimi zastępcami, będą odpowiedzialni za trening, będą odpowiedzialni za całą pracę w sztabie. Tej pracy będą mieli sporo, na pewno ich tutaj będziecie widzieli do późnych godzin wieczornych, bo tak jak ja jestem pasjonatami piłki nożnej, myślę, że razem stworzymy tutaj bardzo, bardzo fajną ekipę, która się będzie dobrze rozumiała. Do tego, jeśli chodzi o nowych ludzi, dołączy do nas jeszcze dwóch ludzi, analityki, trener przygotowania fizycznego, ale ze względu na to, że ci ludzie mają w tej chwili obowiązki w swoich jeszcze innych klubach, nie chciałbym tutaj wchodzić w szczegóły. Myślę, że to nie jest tajemnica, ale zostawmy to na razie tak, jak jest. Myślę, że mam nadzieję, że od stycznia już wszyscy będziemy razem mogli pracować, bo tej pracy jest dużo. A tak jak powiedziałem, chcemy pewne rzeczy wdrożyć, wprowadzić i liczę na to, że od stycznia już będziemy pracowali wszyscy pełną parą. Do tego oczywiście osoby, które były wcześniej w sztabie. Być może dołączy jeszcze ktoś z klubu, ale na dzień dzisiejszy oglądamy, rozmawiamy, patrzymy, jak to wszystko wygląda. Na razie jest tyle pracy, że jakby staram się skupiać na tych rzeczach, które są w tej chwili najbardziej istotne na dziś.
I ostatnie pytanie. 11 lat temu, będąc ówcześnie trenerem Startu Otwock, miał pan okazję mierzyć się dwukrotnie z Radomiakiem, między innymi na Starym Struga 63. Jak wspomina pan tamten mecz?
<laughs> Tutaj uderzył pan w dobry punkt, bo ten mecz jeszcze ma takie drugie dno, powiedzmy prywatne, bo po tym meczu poznałem swoją żonę, więc ja akurat mam tak, że mi się różne daty kojarzą z meczami, <laughs> czyli ślub miałem po meczu z Mszczonowianką, żonę poznałem po meczu z Radomiakiem i tak dalej, i tak dalej, tak mógłbym wymieniać. Więc na pewno z tym mi się też będzie kojarzyło. Natomiast pamiętam tutaj ten mecz 1-1 zremisowaliśmy, to był mecz przed Dniem Dziecka, chyba jeden z ostatnich meczów wtedy na stadionie. Zespół Radomiaka po Darku Dźwigale przejął chyba Armin Tomala, z tego co pamiętam, i Radomiak w tym sezonie awansował, wygrał tą ligę chyba w sposób zdecydowany. Pamiętam zawodników, którzy tu grali, pamiętam, że to był ciężki mecz generalnie, strzeliliśmy bramkę, później się broniliśmy. Radomiak nas bardzo mocno atakował, wyrównał, ale ten punkt był dla nas ważny, bo zapewnił nam wtedy utrzymanie w trzeciej lidze, bo wtedy zespół, który prowadziłem, miał dość duże problemy finansowe, ale generalnie jeśli chodzi o sam klub i o sam obiekt, to gościłem w nim wielokrotnie. Przyjeżdżałem tu na mecze pierwszej ligi swego czasu. Znam tu wiele osób, chociażby Arka Grzyba, który jest moim dobrym kolegą. Znam tu wielu piłkarzy. Później miałem okazję też wielokrotnie rywalizować z Radomiakiem, może nie na Struga, a na Broni, ale jakby no samo środowisko jest mi dość dobrze znane i myślę, że też dzięki temu będzie mi się tu łatwiej pracowało.
Tak, Grzegorz Stępień, Radomsport.pl. Wspomniał pan o sztabie szkoleniowym. Ja chciałem bardziej dopytać szczególnie o dwóch pana współpracowników, którzy przychodzą tutaj z niższych lig, z Mazura Karczew oraz z Huraganu Wołomin. No poza tym, że powiedział pan, że to młodzi gniewni czy młodzi wilcy, to właściwie niewiele więcej o nich wiadomo. Dlaczego akurat ten wybór i gdyby pan no, w kilku zdaniach mógł scharakteryzować tych swoich asystentów?
Oczywiście. To, co powiedziałem, że młodzi wilcy, oczywiście, że to nie jest jedyny atut i nie jedyna ich pozytywna cecha, bo w ten sposób to mógłbym brać każdego, kto jest młody, każdego trenera, który jest młody. Mój sztab został, to są ludzie, których już wyselekcjonowałem od jakiegoś czasu, których obserwowałem. Znam ich bardzo dobrze. Mateusz był moim byłym piłkarzem. Potem obserwowałem jego pracę. Też ze względu na to, że mieszkam w Karczewie, miałem możliwość obserwowania go na treningach, bo też no, ja jestem taką osobą, która gdzieś tam jak mam wolny czas, to też staram się oglądać ligi niższe i ogólnie piłka jest moją pasją, więc miałem możliwość obserwować pracę Mateusza. Znam jego charakter, wiem, jakim jest człowiekiem i wiem, jak jest, wiem, że również ma podobne podejście do piłki, również jego poziom wiedzy merytorycznej uważam, że jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Natomiast Damian to jest osoba, którą Poznałem jakiś czas temu podczas jednego z wykładów. To już było dość dawno temu. Złapaliśmy też również bardzo dobry kontakt. Bardzo często rozmawialiśmy o piłce, bardzo dużo dyskutowaliśmy. Również obserwowałem jego pracę. Byłem nawet na meczu, widziałem, jak się zachowuje, widziałem, jak reaguje, widziałem, jak gra jego zespół i uważam, że jest to osoba o bardzo fajnej, otwartej głowie, o świeżych pomysłach, taka, która jest bardzo mocno na bieżąco z trendami w piłce nożnej, która kocha swoją pracę i takich właśnie ludzi potrzebuję.
Mówił pan też, że dołączy jeszcze jakiś ktoś z klubu, że tak powiem. W ostatnim meczu Radomiaka prowadził trener Maciej Lesisz. Pomagał również Roland Thomas. No chyba tajemnicą Poliszynela jest, że spośród tej dwójki najprawdopodobniej ktoś trafi do pana sztabu. Czy może pan to potwierdzić i ewentualnie kiedy to nastąpi?
Nie chcę was wprowadzić w błąd, bo to właśnie myślę, że jeszcze może się pojawić jakaś inna kandydatura, mogą się pojawić dwie osoby. Nie ukrywam, że będzie mi zależało na tym, żeby ten sztab mój docelowo za jakiś czas rozbudować, bo praca w zespole Ekstraklasy to nie jest taka łatwa praca i chciałbym mieć fachowców na każdej pozycji, chciałbym mieć ludzi, którzy są wielokrotnie mądrzejsi ode mnie, którzy będą właśnie dzięki temu będą sprawiali, że cały zespół będzie szedł do przodu. I nie wiem, czy to będą, czy to z tych nazwisk, czy z innych nazwisk. Muszę jeszcze poznać, jestem tutaj dopiero pierwszy dzień, więc chciałbym też jeszcze <clears throat> trochę się w to wdrożyć. Na razie, tak jak powiedziałem, skupiam się na Widzewie, skupiamy się na Górniku, skupiamy się na Lechu. Zobaczę, jak to wszystko funkcjonuje, też zobaczę, gdzie będę potrzebował wzmocnień i wtedy porozmawiamy o konkretach i tu nie będziemy robili żadnych tajemnic.
No właśnie, wchodzi pan w rolę trenera klubu Ekstraklasy w dość newralgicznym momencie, bo właściwie przed samą końcówką, przed przerwą. Czy ten autorski Radomiak Macieja Kędziorka to tak naprawdę będziemy mogli zobaczyć dopiero po przerwie zimowej?
<laughs> Nie chciałbym od razu na pierwszej konferencji zacząć od szukania wymówek i usprawiedliwień, ale dobrze wiecie, że tak jest w piłce nożnej, że trening piłkarski to jest proces i to nie jest tak, że ktoś przyjdzie, pstryknie palcem i z dnia na dzień to wszystko nagle zmieni się o 180 stopni. Potrzeba czasu. Mam nadzieję, że tego czasu będzie potrzeba jak najmniej. Mam nadzieję, że na tyle to wszystko usprawnimy, na tyle to wszystko, ta współpraca z szatnią, z zawodnikami, z całym klubem będzie wyglądała dobrze, że będzie ten mój sposób na grę widoczny bardzo szybko. Natomiast to jest piłka nożna, tak jak powiedziałem, i wiecie dobrze sami, że 2 plus 2 to czasami jest 3, a czasami jest 5, więc Więc mam nadzieję, że jednak że to koło 4 się będzie kręciło.
Dziękuję bardzo.
Michał Nowak, Rekord Grupa Mediowa. Trenerze, dużo się mówiło o tym, że szatnia nie współpracowała w ostatnim czasie z trenerem Konstantinem Gylką. Czy jest to dla trenera wyzwanie, żeby ten zespół poukładać, no tak jak Grzesiek wspomniał, w tak trudnym chyba momencie, no bo to jest 3 punkty przewagi nad strefą spadkową tylko.
Czy współpracowała dobrze, czy źle? Nie wiem tego. Natomiast powiem szczerze, że z moich obserwacji, jak zobaczyłem, jak ta szatnia funkcjonuje, przynajmniej tak jak z informacji, które ja zebrałem, może które i z obserwacji, które poczyniłem, to nie sądzę, żeby szatnia była problemem. Uważam, że jest to szatnia pełna ludzi, dla których Radomiak jest czymś więcej niż klubem. Chłopaków, którzy tutaj udowodnili nieraz w różnych sytuacjach, dobrze sami wy wiecie o tym lepiej jeszcze, w różnych sytuacjach, że można na nich polegać, można na nich liczyć. Szatnia, z którą nie było nigdy większych problemów, chłopaków oddanych, zaangażowanych, pracowitych. I myślę, że to jest fundament, na którym będę chciał budować ten zespół. Ja wychodzę z założenia, że wszystko można osiągnąć ciężką pracą i wchodząc do szatni widzę, że mam ludzi, którzy też są na to gotowi. Także nie sądzę, żeby szatnia była problemem tego zespołu, a wręcz przeciwnie. Uważam, że to jest atut tego zespołu.
Wybiegnę trochę w przyszłość. Przed nami zimowy okres przygotowawczy. Czy jakieś plany już z tym związane są, czy jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić?
Myślę, że możemy ramowo powiedzieć, że planujemy, na początku stycznia planujemy powrót do treningów. Tu jeszcze nie chcę was wprowadzać w błąd. Klub zaplanował zgrupowanie w Turcji mniej więcej w połowie stycznia. Myślę, że chcemy zrobić tak, żebyśmy w ostatnim tygodniu wrócili i trenowali w Polsce, żeby wiadomo, jak jest z warunkami pogodowymi, więc na pewno ostatni tydzień spędzimy w Polsce. Już mamy wstępnie zaplanowane sparingi. Wiem, że gramy z Widzewem, wiem, że gramy z Motorem. Na pewno na koniec będę chciał zagrać dwa sparingi w ostatni tydzień przed ligą, tak żeby wszyscy pograli po 90 minut. Generalnie mam plan wstępny, tylko nie chcę was też wprowadzić w błąd, bo jeszcze w niektórych szczegółach jakby dogadujemy pewne detale, ale myślę, że w najbliższym tygodniu pojawi się informacja, co będziemy robili, kiedy będziemy robili i jak będziemy robili. Na pewno jestem zadowolony z tego, że jedziemy na obóz, że będę mógł mieć chłopaków do dyspozycji, że będziemy pracowali w dobrych warunkach, będziemy grali sparingi, z tego co wiem, z mocnymi rywalami, także już się nie mogę tego doczekać.
Tak z obserwacji trenera, na jakich pozycjach Radomiak potrzebuje wzmocnień? Czy to okienko zimowe będzie obfite w transfery, czy raczej to będą jakieś kosmetyczne zmiany? Wiem, że to jest jeszcze odległa perspektywa, ale czy już trener ma jakieś obserwacje w związku z tym?
Mam pewne obserwacje swoje.
Mam pewne swoje obserwacje, mam pewne swoje pomysły, ale tak jak powiedziałem, myślę, że nie ma co się spodziewać rewolucji, bo mam zawodników naprawdę, mam na wielu pozycjach zawodników, po dwóch zawodników nawet o tym samym poziomie. Chciałbym dążyć do tego docelowo za jakiś czas, żeby mieć dwóch zawodników na każdej pozycji, żeby mieć taką rywalizację w pełni. Zresztą w poprzednim moim klubie w Lechu właśnie tak była skonstruowana kadra i powiem szczerze, że to, że zawodnik ma rywala na tym samym poziomie, sprawia, że jeden i drugi, jeden naciska drugiego, jeden i drugi bardzo, bardzo mocno się rozwijają, idą do przodu i nic tak nie podnosi poziomu jak rywalizacja, więc chciałbym docelowo osiągnąć taki stan za jakiś czas, że będę miał 22 zawodników i będę miał na treningu wojnę o skład.
Dziękuję bardzo. Grzegorz?
To ja <clears throat> wrócę jeszcze do teraźniejszości, czyli do meczu z Widzewem. Tak jak pan trener powiedział, no nie możemy się spodziewać tutaj za wielu szczegółów, ale ja zapytam o pogodę, bo na pewno ma pan plan na ten mecz, no ale tych planów musi być chyba więcej niż jeden, bo mecz może zostać rozegrany w bardzo trudnych warunkach. No i zapytam też o kadrę, czy ta kadra w pana głowie, czy skład, ta startowa jedenastka już się wyłoniła, czy jeszcze jest kilka znaków zapytania, może jeden?
Gdzie jest to blisko? Do trudnych warunków treningowych przygotowywaliśmy się na Rapackiego, także myślę, że nas nie zaskoczą trudne warunki, bo wiecie dobrze sami, jak w tym tygodniu wyglądała sytuacja z pogodą tutaj u nas i z tego co wiem, to też nie było <clears throat> łatwo, więc myślę, że zima nas raczej nie zaskoczy. Co do pomysłu na mecz, w tym tygodniu pracowaliśmy już bardzo konkretnie, pod bardzo konkretny pomysł, pod bardzo konkretne rozwiązania. Moi asystenci zrobili naprawdę, cały sztab zrobił naprawdę kawał świetnej roboty. I myślę, że ten pomysł jest już... Zrobiliśmy bardzo dużo, zrobiliśmy wszystko praktycznie, żeby ten pomysł wdrożyć.
Ja dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze pytania? Proszę.
Ostatnie dwa pytania. W meczu ze Śląskiem w podstawowym składzie w końcu pojawił się Leo. Można powiedzieć, że zagrał bardzo dobre spotkanie. Widać było w jego bardzo duże zaangażowanie, chęć gry i walkę. Czy można się spodziewać, że w tym meczu też wyjdzie w podstawowym składzie?
No Leo to jest, wiadomo kim jest Leo w tym klubie i jakby doceniam to wszystko, co on tutaj zrobił. Wiem, jaką też jest tutaj darzony sympatią i zresztą zasłużenie i też wiem, jak bardzo jakościowym zawodnikiem jest Leo, więc będę chciał z niego korzystać. Podobnie jak wielu innych zawodników, tak jak powiedziałem, liczę na rywalizację. Też czasami będę dobierał zawodników pod rywala, pod przeciwnika. Może się zdarzyć taka sytuacja, że ktoś zagra bardzo dobry mecz, strzeli bramkę, a w następnym meczu będzie siedział na ławce. Powiedziałem o tym zespołowi, bo chciałbym być też troszkę bardzo elastyczny pod rywala i będę się starał dostosować wybrać najlepszą jedenastkę na dany mecz, więc wszystko jest możliwe.
I ostatnie pytanie dotyczące młodych zawodników. Chodzi o zawodników z pola. Oni bardzo mało minut dostawali za poprzedniego trenera. Na pewno w tym tygodniu no, nie miał okazji trener ich obserwować, ale może pana asystenci przekazali jakieś informacje dotyczące, nie wiem, Krystiana Okoniewskiego, Kuby Snopczyńskiego czy pozostałych młodych zawodników i jak pan widzi ich szanse na dodatkowe minuty w lidze?
Dokładnie, również Molendowski jest takim zawodnikiem, o którym mi dużo asystenci opowiadali. Cieszę się, że mamy takich młodych zawodników w kadrze, tak utalentowanych, bo właśnie taka młoda krew chciałbym, żeby parła na tych naszych starych wyjadaczy i żeby również oni widzieli światełko w tunelu. Nie ukrywam, że będę chciał się wszystkim przyjrzeć, nawet planujemy dodatkowy mecz sparingowy, tak żeby można było wszystkich obejrzeć w najbliższym czasie. No i cieszę się, że mam takich zawodników w kadrze, niech rywalizują. Nie ma nic za darmo, tak jak jest przepis o młodzieżowcu, dyskusja na ten temat, czy się należy, czy się nie należy. Jeżeli będę widział, że dla mnie nie ma różnicy, czy zawodnik jest młodzieżowcem, czy zawodnik dorosły. Jeżeli będzie lepszy, to będzie grał. Jeżeli to będzie młodzieżowiec, tym bardziej fajnie. Mam nadzieję, że uda nam się też tych chłopaków wprowadzić na poziom ekstraklasy i pomóc im się rozwinąć, bo też pracując przez ostatnie 3 lata w Lechu, wiem, jak to robić i jakby na pewno jestem bardzo na to mocno otwarty.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji. Dziękuję, trenerze.
Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa 8.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.